A pan?
Też od 46.
Skąd panowie jesteście? Pan gdzieś ze wschodu.
Ja z Wileńszczyzny jestem.
Wileńszczyzny.
Tak.
A pan?
Też to samo.
To samo. Jak się tutaj czujecie na zalewie? Dobrze idzie tutaj pożyć?
Był kryzys dla nas, już mało my co nie tego. Uciekliśmy stąd. Ale później jakoś się poprawiło.
No tak, bo było
Taboru już nie było, wie pan, panie redaktorze.
źle było zacząć rybactwo.
Nie było czym, niemiecki się wykończył, a tego. Swój nie można było, pieniędzy nie było, pożyczki też nam nie dali. No aż później spółdzielnie. Do spółdzielni nas, myśmy wstąpili i wtedy tego spółdzielnia nas taborem obdarzyła.
Większego chyba będzie.
Z wojska tu żeśmy, jak nas demobilizowali, to od razu żeśmy tu na rybołówstwo.
Sieć. Teraz za chwilę pójdziecie jeszcze do żaków. Macie żaki?
Do żaków dzisiaj nie zdążymy.
Już dzisiaj nie.
Tak.
Rozumiem. Dobra, to tam.
Pójdziemy, ale jutro.
Dziękuję bardzo.
Zaraz my go tu.
Panowie, dokumenty poproszę do kontroli. Łodzi macie? Świadectwo zdrowia jest? Tak. A, teraz te wymiary ryb. Proszę pana, tego dużego wrzuć do góry, tego małego.
Szczupaka jakiegoś może.
O, dobry, dobry. Tylko to jest za małe, panowie. Takie coś nie możemy robić.
On był nieżywy, tak on poświęcić.
No, obojętnie, był nieżywy, może był żywy, trudno w tej chwili powiedzieć. Ale jemu o całe 10 centymetrów brak. Proszę pana, proszę wyrzucić do wody. A tamtego małego podaj. A ten na pewno ma. On. Tak, dobrze. Tam 2 cm. A proszę teraz sakwę otworzyć tutaj i sięgnąć kaszarę.
No, co tam za drobiazg? Płocie, tak?
Miętus i
Dobrze, dobrze. No. Cóż, panowie, podziękuję. Życzę dobrych połowów.
Dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy.
Tylko uważajcie na niewymiarowe ryby, żeby jednak te rybki małe chronić, niech oni urosną i będziemy ich duże łowić.
Pan Wacław Krasiński, inspektor ochrony rybołówstwa na Zalewie Wiślanym. Pan jest najstarszym inspektorem tutaj na zalewie, prawda?
No w tej chwili chyba i w całym Urzędzie Morskim.
Co się przede wszystkim sprawdza u rybaków na łodziach?
Sprawdza się przede wszystkim dokumenty, uprawnienia, dokumenty ważności inspekcji łodzi, żeby rybak miał te przeglądy, żeby miał tą łódź zawsze pewną i mógł bezpiecznie wypływać.
No a ryby?
Sprawdza się. A ryby oczywiście też, bo to jest jedno z najważniejszych naszych zadań, żeby chronić niewymiarowe ryby, żeby łowić tylko dojrzałe sztuki, a młode z powrotem wrzucać do wody.
Czy często się zdarza, że rybacy łamią przepisy?
No, nie tak często, ale od czasu do czasu zdarza się. Nie oczywiście w dużych ilościach, ale w takich minimalnych, drobnych ilościach zdarza się.
Magister Bolesław Zemła jest naczelnikiem Wydziału Ochrony Rybołówstwa Morskiego Gdańskiego Urzędu Morskiego. Panie naczelniku, jesteśmy niedaleko w tej chwili granicy Związku Radzieckiego. Związek Radziecki i Polska to współgospodarze zalewu. Jak układa się współpraca w gospodarowaniu tymi wodami?
Może parę słów wprowadzenia, panie redaktorze. Otóż jeśli chodzi o Zalew Wiślany, to jest to zbiornik pod względem wydajności rybackiej, eksploatacji rybackiej bardzo skomplikowany, bardzo złożony. Posiada bardzo niewielką głębokość, przeciętna do 2,5 metra. Poza tym wówczas, kiedy przystępowaliśmy do gospodarki naszej polskiej gospodarki, naszej części, zastaliśmy znaczne zachwaszczenie tego zbiornika rybami niekonsumpcyjnymi, takimi jak stynka, jak jazgacz, jak krąp. Poza tym trzeba też jeszcze dodać trudne warunki, zróżnicowane bardzo warunki hydrometeorologiczne. To wszystko nakłada na tych, którzy organizują eksploatację zasobów rybnych, bardzo duże obowiązki. Co w warunkach takich, kiedy jest dwóch eksploatatorów tego zbiornika, jest niezbędne do spełnienia? W pierwszym rzędzie to Zaangażowanie problemem, a druga sprawa to absolutna lojalność partnerów. Muszę mocno zaakcentować, że te dwa niezbędne warunki, jeśli chodzi o naszych partnerów radzieckich, one są spełniane absolutnie. Organy ochrony ryb obydwu stron już dość dawno, bo 20 lat temu doszły do przekonania, że należy tę gospodarkę prowadzić w sposób bardzo precyzyjny, w sposób nowoczesny. Przyjęliśmy założenie następujące, że będziemy gospodarować na zasadach naturalnych. I dokonaliśmy szeregu wstępnych czynności, takich jak dokładna inwentaryzacja tarlisk. Ustaliliśmy wymiary ochronne ryb, optymalne wymiary ochronne ryb, optymalne wymiary minimalne oczek w sieciach rybackich. Ustaliliśmy zasady wystawiania sprzętu w taki sposób, żeby ryby mogły odbywać wędrówki rozrodcze. I co to dało? No właśnie dało to, że stada podstawowych gatunków ryb, a więc leszcza i sandacza, zostały maksymalnie wzbogacone i w tej chwili one stanowią główną masę połowową.
Także opłaca się wspólne gospodarowanie na Zalewie Wiślanym.
Oczywiście tak, jest niezbędne, jest niezbędne. Wspomniałem o tych zasadach, które przyjęliśmy na początku. To oczywiście wymieniłem tylko niektóre, z tym, że działamy na żywym zbiorniku, na zbiorniku, który ustawicznie się oczywiście zmienia. Dlatego też dla konfrontacji poglądów, dla konfrontacji wiadomości, jakie <clears throat> na temat tego zbiornika posiadamy, odbywamy ze Związkiem Radzieckim corocznie, co 2 lata, przepraszam, spotkania. W tym roku, niedawno, bo miesiąc temu, mieliśmy kolejne jubileuszowe 10. spotkanie, na którym omawialiśmy całą problematykę Zalewu Wiślanego. Poza tym omawialiśmy bardzo szeroko zagadnienie zanieczyszczania Zalewu Wiślanego. Omawialiśmy też zagadnienie zarybiania węgorzem. Ja mówiłem na początku, że tutaj gospodarujemy na zasadach gospodarki naturalnej. Nie wspomagamy tego zbiornika zarybianiem sztucznym. W tym jednak przypadku, jeśli chodzi o węgorza, wówczas kiedy taka potrzeba istnieje, natura sobie sama tu nie poradzi, bo jak wiadomo, to jest ryba, która przychodzi do nas z innych środowisk. Jest koncepcja, żeby utworzyć wspólną bazę podhodowywania węgorza dla trzech partnerów: Związku Radzieckiego, Polski i Niemieckiej Republiki Demokratycznej. No i nam, którzy zajmujemy się tym zagadnieniem, wydaje się, że to byłaby rzecz ogromnie opłacalna. Towarzysze radzieccy bardzo się tym problemem zainteresowali i wygląda na to, że ta koncepcja doczeka się realizacji.
No bo coś puścił. A zobacz pan, ojej, no co mi tu robi? Bo puścić tam do linkę.
Oto port w Tolkmicku, największy port na Zalewie Wiślanym, port dla Białej Floty, która w czasie sezonu letniego utrzymuje tutaj regularne rejsy. Port dla żeglarzy, baza dla ratownictwa morskiego, ale przede wszystkim baza rybołówstwa zalewowego. I właśnie dla rybaków ten port został w 1950 roku zbudowany i to jest do dziś jego najważniejszą funkcją. Razem z prezesem tutejszej spółdzielni rybołówstwa, spółdzielni Pokój, panem Czesławem Brzezińskim, oczekujemy na powrót rybaków z zalewu, na powrót rybaków z połowów. Dużo ich dzisiaj jest na zalewie. Sztorm się niedawno skończył i tak się, zdaje się, zbieracie dopiero po tym sztormie.
Otóż tak, więc w tym tygodniu zakończył się sztorm, który trwał 4 dni. Trochę nam szkody narobiło, bo sprzęt żakowy i sieci stawne zostały uszkodzone i w tej chwili rybacy, wszystkie załogi wyjechały się na wodę, po prostu zbierać sprzęt, który dryfuje po zalewie.
Rybaków jest 90, zdaje się, w spółdzielni.
Tak, o ile chodzi o całość rybaków, więc mamy 90 rybaków, w tym na Zalewie Wiślanych pracuje 60 rybaków, 30 rybaków pracuje w Krynicy, w Piaskach, łowią na wodach przybrzeżnomorskich na Bałtyku. Chciałem podkreślić, że na 90 rybaków mamy 52 na dzień dzisiejszy, który wykonało roczne plany i w tej chwili od 19 października w ogóle spółdzielnia łowi już na rok 73.
Znaczy, ile mieliście w planie, a ile złowicie do końca roku?
Mieliśmy w planie 497 ton, złowiliśmy w tej chwili 700 ton. Chcemy zamknąć cyfrę 800 ton, o ile chodzi o ogółem połów na Zalewie Wiślanym i wodach przybrzeżnomorskich. Całą masę mamy rybaków, którzy Po zakończonej II wojnie światowej przyszli od razu do rybołówstwa i pracują do obecnej chwili, czyli od 1946 roku pracują w rybołówstwie.
Rozumiem. Tutaj dwaj rybacy właśnie klarują sprzęt po powrocie z morza. Co to jest za załoga?
To jest załoga Dworzeckich, dwóch braci pracuje, przodująca załoga.
I panowie, dzisiaj byliście na wodzie, prawda?
Tak jest.
Jak tam poszło?
No dzisiaj tylko się wyjmowało sprzęt.
Po tym sztormie, tak?
Po tym sztormie, tak. Wszystko wyłamane, wykruszone, no i trzeba zbierać.
Mhm. Prezes powiedział, że panowie należycie do najlepszych załóg spółdzielni. Jak wy stoicie z planem tegorocznym?
Skończyliśmy chyba w lipcu.
W lipcu, no to pięknie, <laughs> bardzo ładnie. Panowie razem tutaj przyszliście do Tolkmicka obydwaj?
Tak.
W którym roku?
W 46.
Skąd?
Z frontu, jak zdemobilizowali z frontu, tak zostaliśmy tutaj.
Aha, z pierwszej armii?
Z drugiej.
Z drugiej armii Wojska Polskiego, rozumiem.
Tak.
I tak, jakście tu osiedli w 46, tak rybaczycie do dzisiaj, tak?
Tak, tak jest.
I co, dobrze się wam tutaj żyje?
No żyje się jak, ciężka praca, ale żyć trzeba jakoś tam.
<laughs> Trzeba.
<laughs>
Proszę panów, ten sprzęt jest waszą własnością, prawda? Bo spółdzielnia daje łódź, ale sprzęt dajecie wy.
Tak jest. Tak, to jest nasza własność.
Ile taki sprzęt kosztuje?
200 tysięcy jakie kosztuje.
200 tysięcy, no.
Na tysięcy. Co?
200 tysięcy na dwóch, no to na osobę 100 tysięcy trzeba władować, żeby móc uprawiać rybołówstwo.
Tak.
No to młody człowiek skąd weźmie taką kwotę? Na 90 rybaków spółdzielni jest 35, którzy w ciągu najbliższych 2 lat przechodzą na emeryturę, a tymczasem młodych ludzi nie ma specjalnie dużo wśród was przecież. Co pan sądzi o tym? Pan tutaj od jak dawna rybaczy?
Ja drugi rok, od 1 kwietnia.
Drugi rok. Rozumiem. No, co pańskim zdaniem jest powodem tego, że w spółdzielni no, brakuje młodych rybaków?
No powody są różne. Drogo sprzęt kosztuje, trzeba mieć pełną sumę, żeby uzyskać ten sprzęt. No i nie zaliczają różnych lat pracy tych, około 9 miesięcy rocznie nam liczą do emerytury.
Do emerytury, tak? 9 miesięcy z roku zaliczają.
Liczają.
Tak.
Coś.
No, a pan poszedł i pan tutaj widzi swoją przyszłość na zalewie.
Ja widzę swoją przyszłość na tym zalewie tutaj.
Rozumiem.
Jakoś mam do tego chęć, zamiłowanie i jestem tutaj, pracuję w tym zawodzie.
Kto to wchodzi teraz do portu?
To jest załoga Słomki, TOL 75, wracają z połowów również.
Panie prezesie, no może by pan wymienił tych kilku najlepszych załóg ze spółdzielni.
No z satysfakcją to zrobię, ponieważ mamy kilku rybaków rzeczywiście przodujących, od wielu lat wykonują z nadwyżką plany. W szczególności w tym roku, już w miesiącu lipcu, kilka załóg wykonało swoje plany. O ile chodzi do najbardziej przodujących rybaków, mamy niewiastę, nazywa się Sabina Nieborek. Mamy załogę Kil Jan z Piasków na Morzu łowi, Jernat z synem, Rożek z synem, to przeważnie rodziny załogi są. Następnie z Tolkmicka mamy załogę Dworzecki w tej chwili, co przybierają sprzęt, wrócili.
Małecki, Małysko, Charyton, Franciuk są załogi przodujące, Walotko, Sasiński, Abramowski. W ogóle jest kilku załóg, które powiedzmy pracuje tu ponad 20 lat, jak już mówiłem, na Zalewie Wiślanym.
Haryniuka spotkałem dzisiaj na zalewie. To jest były żołnierz frontowy, no ci dwaj bracia tutaj także z wojskiem przyszli. Widać, że tutaj w Tolkmicku jest sporo rybaków, którzy zamienili no, karabin na sieć, prawda, i osiedli tu.
Karabin. Tak.
90 rybaków ze spółdzielni Pokój, 240 rybaków na Zalewie Wiślanym. To fragment sektora spółdzielczego naszego rybołówstwa morskiego, poważnego sektora, poważnego wycinka naszego bałtyckiego rybołówstwa. Wszyscy spółdzielcy złowili na Bałtyku w roku ubiegłym 28 tysięcy ton ryb, to jest ponad 20% wszystkich polskich połowów na Bałtyku. Widać więc, że rybołówstwo spółdzielcze nie jest żadnym marginesem ginącym w cieniu tego wielkiego oceanicznego rybołówstwa, że stanowi ono, że jest poważnym partnerem i jest poważnym, liczącym się dostawcą ryb na nasze krajowe stoły. A Tolkmicko, niewielki port na Zalewie Wiślanym, spełnia wielką rolę w rybackim pejzażu naszego kraju. Ale Tolkmicko to nie tylko port rybacki, nie tylko baza rybołówstwa zalewowego, to również przetwórstwo. Tam na końcu basenu mieści się hala przetwórstwa rybnego.
To właśnie w tych zakładach, w spółdzielni przetwórczej Zalew, która kooperuje ze spółdzielnią rybacką Pokój w Tolkmicku, ryby złapane w zalewie, sandacz, leszcz czy węgorz są przerabiane na sandacza w galarecie, węgorza w tomacie czy leszcza w przyprawie korzennej. Zakłady powstały w 1958 roku i w tej chwili, w roku 72, planuje się, że przekroczą przerób ponad 700 ton ryb. Najstarszą pracownicą, która pracuje przy patroszeniu ryb, jest pani Elżbieta Adamowicz. Co tutaj się zmieniło w ciągu tych kilkunastu lat, kiedy pani tutaj pracuje?
Zmieniło się bardzo dużo. Z początku żeśmy mieli po cztery, no przy stołach, przy jednym stole po cztery pracownice pracowały. No i wodę żeśmy nosiły sobie w wiaderkach. Teraz jest taśma, solankownica, płuczka, także w ogóle teraz jest dużo lepiej.
Już lżej się pracuje.
Tak, dużo. <laughs> Co najważniejsze, to więcej zarabiamy teraz.
Więcej zarabiacie, tak?
Tak.
I jak mniej więcej kształtują się zarobki tutaj właśnie przy patroszeniu ryb?
W początku, jak przyszłam, to było 1200 zł to najwięcej, a teraz jest 1000, po 2,5 można wyciągnąć. Dobrze nam się tu pracuje.
To właśnie w tej sali konserwy rybne przechodzą w swój ostatni etap. Już po zamknięciu puszek, po napełnieniu rybami i odpowiednimi sosami i przyprawami, tutaj w tych olbrzymich piecach przechodzą sterylizację, aby potem po odczekaniu określonego czasu móc trafić do sklepów. Prezes Spółdzielni Przetwórczej Zalew, pan Mieczysław Dziepak.
Panie redaktorze, istotnie mamy niesamowitą ciasnotę. Wynika ona z tego, że zakład wybudowany został w 1958 roku kosztem 11 milionów złotych z przeznaczeniem na magazyn centralny na ryby poławiane w Zalewie Wiślanym. Dopiero poprzez adaptację dostosowaliśmy ten zakład do potrzeb przetwórstwa rybnego. Stąd wynika niestety ta ciasnota. W przyszłym roku w ramach zakupów inwestycyjnych chcemy zainstalować nową linię patroszarniczą o mniejszych wymiarach gabarytowych. To częściowo rozładuje nam ciasnotę, ale nie zupełnie. Następną sprawą to jest sprawa oczyszczalni ścieków. W tej chwili nasza oczyszczalnia ścieków spełnia tylko rolę w 50% i dopiero w latach 74-76 chcemy partycypować w budowie oczyszczalni ścieków inwestowaną przez sąsiedni zakład przetwórstwa owocowo-warzywnego. Natomiast w roku 74 planujemy również nową linię konserwiarską, która częściowo ułatwi pracę obecnych naszych pakowaczek i częściowo wpłynie na zwiększenie ilości produkowanych konserw w sensie sztuk jednostkowych.
Pan Jan Ciągadlak jest także rybakiem spółdzielni Pokój. Od kiedy pan tu pracuje?
Ja przyjechałem w 1946 roku 12 maja. Do obecnej chwili trudnię się rybołówstwem. Już doczekałem lat, można powiedzieć, starszych i ciężko jest, żebym otrzymał ten kawałek chleba na starość, dlatego że w spółdzielni nie liczą się pełne lata. Dni i zimowy sezon nie liczy się, że człowiek nic nie pracuje. Pomimo to, co się szykuje sprzęt, to się liczy, jako się nic nie robi.
Dobrze, wy pracujecie normalnie w zimie, prawda?
No pracujemy jeszcze zimową porą, więcej pracy jest niżeli letnią porą, bo w kurzu i tak dalej, w brudzie, w prymitywnych warunkach człowiek pracuje, można powiedzieć, bo to nie ma tej sieciarni w Tolkmicku przecież, tylko każdy na swój sposób szykuje ten sprzęt.
I co, i ZUS tego po prostu, tej zimowej pracy wam nie uznaje do wysługi lat?
Nie uznaję, no prawdopodobnie słyszałem dzisiaj właśnie od prezesa naszej spółdzielni, że uznane mamy przez Warszawę, ale od teraz, a wsteczne lata to nie wiem, co, jak będą moi koledzy istnieć dalej, czy tak samo będą Borykać się z tymi latami, będą szukać z podziemi, bodaj wygrzebać, żeby mieli tę emeryturę, to nie wiem.
No, rzecz wydaje się zupełnie logiczna. Jestem przekonany, że zajmie się tym wasz związek, Związek Zawodowy Marynarzy i Portowców.
Ja to bym...
Proszę pana, jeszcze jedną mam sprawę. Jak pan, jeszcze pan przecież popływa tutaj na tym zalewie, pańscy koledzy.
No, dokąd oczów nie zamknę, jak to się mówi, bo człowiek się zżył z wodą, ja bez wody to bym nie wytrzymał, jakbym przyszło na lądzie dzisiaj pracować. Ale jak się widzi obecnie, młodzież się nie garnie, a to dlaczego? Dlatego, że nie ma nadzwyczajnych tych warunków. Ten akwent nasz tutaj wyrybia się, ale to zawdzięczając tylko tym brudom i cukrownię i przemysł ciężki. Pomyśleliśmy o ciężkim przemyśle, a nie pomyśleliśmy o jakich osadnikach, żeby te brudy oczyszczać, tylko to do wody, do zalewu.
Ponieważ tutaj rybacy wciąż nam podrzucają swoje obawy co do przyszłości Zalewu Wiślanego, spróbujmy posłuchać opinii nauki. W końcu nie są tutejsi rybacy pozostawieni samym sobie. Morski Instytut Rybacki od wielu lat prowadzi prace badawcze na Zalewie Wiślanym. Konkretnie zajmuje się tym od 25 lat docent dr Jerzy Filuk.
Podstawą połowów na Zalewie Wiślanym, na naszej części Zalewu Wiślanego, są cenne gatunki eksportowe, jak węgorz, sandacz i leszcz, stanowiące 70 do 80% masy poławianych tu ryb. Jeżeli chodzi o porównanie z wielkością połowów przedwojennych, to nasze połowy są o wiele większe, szczególnie w tych cennych gatunkach ryb, jak sandacz i leszcz. Po 20 latach badań mogę stwierdzić, że stan zasobów tych trzech gatunków ryb jest obecnie dobry. To znaczy, że we wszystkich stadach występują wszystkie grupy wiekowe, od narybku poprzez młodzież, średnie grupy wiekowe do ryb starszych i starych. Tak więc z punktu widzenia biologicznego możemy stwierdzić, że stan zasobów podstawowych gatunków ryb jest dobry i perspektywa połowów również winna być dobra. Jednakże w ostatnich 2 latach zaszły pewne niekorzystne zmiany na Zalewie Wiślanym, mianowicie wzrosło zanieczyszczenie tych wód ściekami przemysłowymi i komunalnymi.
Które to zanieczyszczenie powoduje wypieranie stad rybnych z zalewu na Bałtyk, czego dotychczas nigdy nie było, szczególnie w sezonie jesiennym. Co należy czynić? Należy przede wszystkim spowodować w jak najszybszym czasie budowę oczyszczalni we wszystkich miastach, miasteczkach i bazach leżących nad Zalewem Wiślanym, względnie nad ciekami wodnymi mającymi połączenie z zalewem, albowiem ten niewielki i płytkowodny, 2-3 metry liczący głębokości zalew, nie może być nadal bezkarnie zanieczyszczany, albowiem zbuntuje się przyroda, której prawa naruszamy. Wierzę, że walkę o czystość wód Zalewu Wiślanego i o przyszłość rybołówstwa na tym zalewie wygramy.